Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem o słynnym Titanicu. Powiem o jego historii wybudowania, o jego feralnej katastrofie oraz o paru ciekawostkach związanych ze statkiem. Zapraszam na film. Titanic był statkiem pasażerskim należącym do typu statków Olympic. Warto wspomnieć, że statków tego typu było tylko trzy: Britanic, Olympic oraz oczywiście Titanic. Na tym zdjęciu, wykonanym w roku 1912, widzimy po lewej stronie Titanica. Titanic był statkiem brytyjskim. Miał ponad 260 metrów długości, natomiast jego wysokość miała niecałe 54 metry. Kapitanem statku był Edward John Smith. Miał pływać na trasie z Europy do Stanów Zjednoczonych. W związku z tym, że trasa biegła przez Ocean Atlantycki, to Titanic jest również nazywany mianem brytyjskiego transatlantyku. Rozpoczęcie budowy statku nastąpiło w roku 1909, ale już 2 lata wcześniej padł pomysł na jego budowę. Miał to być statek niezatapialny. W tamtych czasach był on największym statkiem pasażerskim na świecie. Posiadał 4 kominy, ale uwaga, czwarty komin był tylko atrapą. Wodowanie Titanica nastąpiło 31 maja 1911 roku. Odnośnie budowy warto jeszcze wspomnieć o jakości nitów, które łączyły niektóre elementy kadłuba statku. Były one bardzo złej jakości i śmiało można powiedzieć, że nity miały znaczenie podczas zderzenia z górą lodową. Dziewiczy rejs rozpoczął się 10 kwietnia 1912 roku. Wypłynął z portowego miasta Southampton, znajdującego się na południu Anglii. Nim wymierzył kurs na główny cel, jakim był Nowy Jork w Stanach Zjednoczonych, to zrobił jeszcze dwa przystanki na terenie Europy. Pierwszy z nich to miasto Cherbourg we Francji, a drugie to irlandzkie miasto Queenstown. W dniu 14 kwietnia 1912 roku do godziny 23:39 wszystko szło zgodnie z planem, lecz minutę później doszło do prawdziwej walki o przeżycie. Górę lodową zauważyło dwóch marynarzy, Frederick Frith oraz Reginald Robinson Lee.
Natychmiast rozpoczęto próbę ominięcia tej wielkiej i niebezpiecznej przeszkody, jednak było już za późno. Zderzenie z górą lodową nastąpiło po upływie 37 sekund od momentu zauważenia przeszkody. Należy wyraźnie zaznaczyć, że gdyby góra lodowa zostałaby zauważona kilka chwil wcześniej, to najprawdopodobniej nie doszłoby do tej tragedii. Na początku pasażerowie nie zdawali sobie sprawy, jak poważna w skutkach była kolizja z obiektem na oceanie. Po północy rozpoczęto nadawanie sygnału SOS. Na powyższej grafice widzisz wszystkie załogi morskie, które znajdowały się w pobliżu miejsca katastrofy. Najbliżej Titanica, bo w odległości około 16 km, był parowiec SS Californian, ale nie zareagował na sygnały nadawane z tonącego Titanica. Pierwszym statkiem, który dotarł na miejsce tragedii, był statek pasażerski Carpathia. 15 minut przed godziną pierwszą zwodowano pierwszą szalupę, natomiast ostatnia została zwodowana o godzinie 2:17. O godzinie 2:20 Titanic znalazł się pod wodą i osiadł na dnie Oceanu Atlantyckiego na głębokości około 4 km. W katastrofie zginęło ponad 1500 osób. Jego wrak odnaleziono dopiero po niemal 43 latach od tragedii, a dokładnie 1 września 1985 roku. Warto wspomnieć, że wrak z roku na rok niszczeje pod wpływem bakterii, które znacznie wpływają na stan wraku. Titanic spoczywa na dnie w dwóch częściach, ponieważ podczas tonięcia złamał się na pół. Tak jak wcześniej mówiłem, najbardziej prawdopodobną przyczyną tej tragedii nie była tylko góra lodowa, ale i również złej jakości nity. Oczywiście z historią Titanica wiąże się wiele teorii na temat prawdziwej przyczyny zatonięcia. Jedna chyba z najbardziej znanych to taka, że na Titanicu, znajdującym się jeszcze w porcie, z którego rozpoczął swój rejs, wybuchł pożar, który również mógł wpłynąć na losy tego wspaniałego statku. Dowodem na to ma być zdjęcie Titanica, na którym są widoczne długie na 9 metrów czarne ślady po pożarze.
I w tym momencie historia Titanica by się skończyła, gdyby nie ambitne plany wobec tak wspaniałego jak na tamte czasy statku. W Chinach powstaje wierna kopia Titanica. Ma mieć takie same wymiary jak oryginał. Co ciekawe, nie jest on budowany jako statek, który ma wypłynąć na otwarte wody, a ma być atrakcją turystyczną i robić za hotel, serwując takie same dania jak podczas dziewiczego rejsu Titanica. Istnieją również plany na wybudowanie nowego Titanica, który miałby odbywać te same połączenie co podczas feralnego dziewiczego rejsu. Warto wspomnieć jeszcze o jednej pasażerce, a mianowicie o Violet Jessop. Przeżyła ona katastrofę Titanica, ale i również przeżyła dwie inne. Katastrofę statku Olympic oraz Britannica. Tak jak wspominałem na początku, są to statki należące do tego samego typu co Titanic. W dzisiejszym odcinku to koniec. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli chcesz posłuchać czegoś o Oceanie Atlantyckim, to film po lewej stronie ekranu jest dla Ciebie. Do zobaczenia w kolejnym materiale.